Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 17. Niestety pomiędzy odcinkami pojawiły się małe komplikacje. Mianowicie zepsuł się trochę save. Musiałem usunąć z niego wszystkie maszyny i kupić od nowa. Nie kupiłem wszystkich. Jak widzicie, mam 450 tysięcy, czyli więcej trochę niż miałem, ale no nie ma przyczepy na przykład, nie ma kultywatora i stwierdziłem, że na razie nie będę tego kupował. Kupię po prostu kultywator 6-metrowy. Już jak widzicie, nam to wyrosło. W ogóle zrobię sobie coś takiego jak powolny wzrost. To już nam wyrosło. No i teraz trzeba się brać powoli będzie do koszenia. Ale zanim to musimy zrobić, no, ale to sobie otworzymy. Musimy zrobić zakupy małe. Po pierwsze, potrzebujemy jakieś przyczepy. Weźmiemy, nie kupujemy tej, tylko kupimy sobie dwie takie. Dwie takie, raz i dwa. Dobra. Dalej potrzebujemy jeszcze jakąś prasę. Najlepiej, która będzie robiła belę. Mam jakąś z modyfikacji? Powinienem mieć. Jest taki Kuhn. Nie wiem, czy chcę New Hollanda, czy chcę Kuhna. Jeszcze jest taki Kron, ale... Drogie w ogóle wszystko jest. To inaczej. Na razie nie. Na razie potrzebny nam jest kombajn. I stwierdziłem... Halo, kombajn. Stwierdziłem, że kupię Claasa, ale będzie ten największy Claas. Jeździ wolniej, ale przecież kombajnem w sumie się tak nigdzie nie jeździ za bardzo. Pola mam tutaj w miarę blisko, więc kupię tego największego Claasa. A, tylko najpierw dobierzemy sobie kredytu trochę. Dobierzemy trochę kredytu. To będę go musiał spłacić. Tak, z 200 tysięcy weźmiemy. Dobra. I co my tu w ogóle możemy sobie zrobić? Możemy szerokie opony, możemy teratraki, ale teratraków nie chcemy. Także weźmiemy sobie szerokie opony tylko.
Park, no logo, with logo, with logo. Nie, to w sumie to nie wiem, czy to nic nie będzie zmieniało. Moc silnika. No nie wiem, czy brać mocniejszy, czy nie. Dobra, wezmę. Co się będę. Headlamp cabin. Tak, chcę. Bez tego. Pipe. 3, 4, 7. Dobra, wezmę 4XL. Okej. Albo wezmę największą już tam. Weź. Kupujemy. I header. To są te headery? Są te headery. Mamy jaki? Mamy 7,5, 9, 10,5 i 12,3 metra. Myślę, że weźmiemy sobie 10,5 metra. Będzie to najlepszy. 12 będzie dużo chyba. Chociaż w sumie. Nie no, 10,5 metra. Chociaż ty. Dobra, gówno, wezmę 12. Co to jest? Rodzaj. Rep, knife. Nie, zwykły. Dwa laserowe piloty. Long, dobra. Kup. Ała! Boli portfel. Dobra, już to największe kupię. Pole to jest tak duże, po prostu, nie wiem. I jeszcze przyda nam się... Gdzie są te wózki? Gdzie to były wózki na... O jest, na żniwiarki. Oryginalne, klasowe. Ten weźmiemy najdłuższy. Kolor główny. No jak? No, trzeba taki klasowy, taki, taki. Kolor obramowania weźmiemy czerwony. Wzór. Co to jest 25 na godzinę? <laughs> Czym to się różni? Dobra, wezmę ten szybszy. Co jest takie jasno? No, dobra, halo. Jaką? Oczywiście nie chce mi się po to jechać. To sobie to resetuj. Resetuj.
Bang. O, nawet trafiłem z kolorem, dobra. A duży jest ten Claas, kurde. Ała, co to za... Czemu w ogóle nie działa? A, no. C. Dobra. Nie wiem, gdzie ja go tylko wstawię, ale już nieważne <laughs> póki co. No jest bydle duże. Jest ogromny. No, lepiej wygląda na tych szerokich kołach niż na wąskich, bo ja je wcześniej sprawdzałem. Te kombajny. Aż podobno tak. Ja je wcześniej sprawdzałem, czy one będą się nadawały do czegokolwiek. No jest bydle. To jest bydle. To położyć jakoś tak. Trzeba gdzieś to wymierzyć. W miarę. Dobra. Hop, dobra. Cyk. Położone, dobra. Ale wielkie bydle. Hop, dobra. Weź stąd wyjedź, chłopie. Gdzieś tutaj trzeba. Dobra, no co zrobię? Pojadę w ten sposób.
Jeszcze sobie tutaj zawrócę. Inaczej po prostu nie wyjadę. A. Szeroki skurwysyn. Czy to się w ogóle nagrywa? Halo. To się nagrywa? Tak, to się nagrywa. Dobrze. No ja nie wiem, ile my to będziemy kosić. Ale pewnie trochę to zajmie. O, czy, a, halo. Ale co? O, zepsuję, dobra. Jest git. Złączymy. O, bardzo ostrzegawcze. Trochę przyspieszymy, bo mieści się zmieści, dobra. No i rozłożymy się na tej łączce. Ładna trawka. Ale póki co gasimy go. Otwieramy wrota. Trzeba przyczepy nasze resetuj. Są dwie? Chyba są. Dobra, są dwie.
Dobra. To w ogóle te przyczepy są z Farminga 15. Jakaś dobra dusza je dała do 17, przerobiła. Nie zwróciłem uwagi, czy to twórca je przerobił, czy ktoś. Ale bardzo fajne są. 15 ich używałem sobie. No hop, hop. Dobra, chyba będzie git. Nie będzie git, jeszcze trzeba podjechać kawałek. Teraz? Co jest? Proszę się zaczepić. No. Dobra. To mógłbym jeszcze drugi zestaw jakiś wziąć, ale... No i będziemy kosić to długo. Trzeba odczepić. O, dobra. Serio? Znowu?
Dobra, nikt tego nie widział. Nie, popok, jak ja się tu nie zmieszczę chyba. Się zmieszczę? Nie, dobra, zmieszczę się. A, jeszcze nie podczepiłem. Dobra. Ale poszła chmura. Ale czy to mam włączone? No i się zejdzie z koszeniem tego. No i się zejdzie. To się szybko zapełnia. Chłopie te. A ile słomy z tego będzie? Tak myślę, że to będzie tylko taka krótka zapowiedź, a resztę wrzucę timelapsa na czwartek? Na czwartek wrzucę. Będzie taka krótka zapowiedź, a w czwartek będzie timelapse skoszenia całego tego pola. W sumie to powinienem sobie wziąć kogoś do pomocy, ale jakoś tak wyszło.
A, sorry, uderzyłem mikrofon. Dobra, czyli zrobię z tego, zaraz to zakończę i zrobię z timelapsa, który ukaże się w czwartek, a w sobotę prawdopodobnie będzie prasowanie tej słomy. Możliwe, że będzie to live z prasowania tej słomy. Więc póki co to będę kończył, nie wiem, ile to ma, może z 10 minut. Taka krótka zapowiedź tego, co się będzie działo w czwartek. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.